Siemanko, witajcie w moim garażu. Dziś zagramy sobie czołgiem Hago. I sobie później, to jest oczywiście japoński light. Jak już widzieliście pewnie pierwszy odcinek, grałem Renault Otsu. Może już widzieliście, na jaką dychę się zdecydowałem. Pójdziemy sobie w dychę Meda japońskiego przez później nie wyszli przez Kenny, Keho, Chinu, Chito, Chili, STA1, Type 61 oraz STB. Co mi się podoba w czołgu STB? Jest to med, czyli ma mobilność, ma bardzo wytrzymałą wieżę oraz zawieszenie hydropneumatyczne, co ja bardzo uwielbiam grać na wieżę, a zawsze takie zawieszenie się przyda, ponieważ można pochylać się w przód albo tył. Dobrze, bez gadania zagrajmy sobie jednego randomka na owym czołgu. Trochę pograłem, no, może nie widzieliście na poprzednim odcinku, jak kupowałem Hago, ale sobie pozwólcie, że kupię teraz za doświadczenie wieżę, na którą mnie nie stać, ponieważ mam 214 kredytów. Jest to dosyć mało. Nie sądziłem, że kiedy doprowadzę się do takiej sytuacji finansowej. Chociaż sprzedajmy to działo. I mam już 8000. Jest to dosyć sporo. No bardzo. Dobrze, bez przedłużania odpalamy randomka. Trochę zagrałem, ja wiem, że ja miałem nie grać, ale kilka odcineczków nie wyszło. I musiałem sobie trochę zagrać. Oczywiście na razie nie kupiłem jakiegoś lepszego działa, no ale po co mi lepsze działo na dwój, jak nie jest potrzebne, żeby przejść później, no to ja nie będę kupował lepszego działa na dwój, nie? Jak wpadnie teraz całkiem fajna bitewka, to jest szansa, że już może zrobimy tróję. Bardzo by było świetnie. Chyba pojadę tutaj. Po czym na kapa spróbujemy. Ja bardzo nie lubię grać na dwójek, ponieważ dla mnie dzieje się tu coś wszystko zbyt dynamicznie. Każdy czołg praktycznie posiada magazynek. I bardzo jest nieprzyjemnie, gdy 5 czołgów atakuje cię magazynkiem. A to się tutaj bardzo często zdarza.
Już nawet w tym momencie musimy uważać, żeby nie zrobić żadnej bomby. Ja pojechałem za AMR 35. Ogólnie mówiłem, rzuciło nas na dwóje oczywiście, na mapę kopalnię. I ja się tu skampię. Jak będzie trochę mniej czołgów i się uspokoi, to wtedy jadę na kapa, czy coś tam jeszcze porobię, jakiegoś damage'a. MK mnie podjeżdża. Coś we mnie walnęło. No MK. No i pożarek. Oczywiście nie wziąłem go. Nie no dobra, wiecie co, ja naprawdę mam dosyć tych dwój. Pozwólcie mi, że ja nie wiem, czy przebrnę przed nie sam, czy je będę robił na live'ie. Nie będzie z nich chyba więcej odcinków niższych tierów. Myślę, że jak bijemy taką bynajmniej czwórkę, to zaczniemy robić odcinki. Ja po prostu dobiję do tej czwóreczki na live'ie, ponieważ nie będę zapychał sobie mojego konta tak słabymi bitwami. No i to by było na tyle. Mówię do was Kapi Kacperrovsky, przepraszam. Siema.